Przygotujcie się na epokę milczenia!
Dokładnie, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Epoka Lodowcowa 3.
Może przyjść innym razem?
Moi drodzy, Battlefield przed wami w pełnej odsłonie. Dziękuję bardzo, czego chcieć więcej. Wow, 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 wow. Okej. Już? Nie. Osłaniaj dzieci dinozaurów?
Nigdy nie budź śpiącego malucha, szczególnie dinozaura.
Ale oni są za mną, tak? Te dzieci, tak? O co chodzi?
Spróbuj jeszcze raz, kolego.
Spróbuj jeszcze raz, dokładnie. Wow, wow, wow. Wow. Ej, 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 ej.
Zjeżdżaj stąd.
Zjeżdżaj stąd. Ale on się brzydko wysławia. Ej, a mogę wziąć sobie to? Tak, mogę.
4.
Dobrze jest. Pestkujemy Sid. O nie, tylko nie to. Ale nawet mi to idzie.
Jestem Sid, wysysający energię leniwiec.
Nie chcę powiedzieć tego za wcześnie, ale wiecie, o co chodzi. Nie ma co. Co to jest? Ja daję tego od razu, na pełnej. Nie ma co. Nie ma co marnować swojej amunicji.
To
Nie no, amunicji mam pełny bak, ale może czasu i życia. Na początek powalimy tytana, potem weźmiemy się za resztę.
chcę już do łóżka, śpiochy.
<laughs> Ja chcę już do łóżka, ja chcę spać. Ja chcę w kimono. No ja wam powiem, że teraz wypiłam pierwszą kawę dzisiaj i to będzie pierwsza i ostatnia, bo mam ostatnio takie problemy ze snem. Nie mogłam dzisiaj spać, to zrobiłam sobie chociaż trening nocą.
Teraz już lepiej.
Dzisiaj chcę sobie zrobić dwugodzinny trening, żeby się zmęczyć i normalnie zasnąć i wstać wcześnie. To jest plan. Jest to jakaś opcja <laughs> na wszystko i nic. Ej, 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 ej. Dobra, dobra. Ło, ło. O nie. Ale on sobie tylko poszedł na nocny spacer. Eee. Przecież on nawet mnie nie atakuje, to czemu ja go atakuję? Pierwsza zasada. Nie prowokuj. <laughs> Ja cię. A wy co tak podejrzanie chodzicie?
Mówisz, że próbujemy spać?
No, ja myślę. <laughs> Ja go trafiłam? Jakim cudem? <clears throat> Ale pestkuję, kurde. To się nazywa prawdziwy ten. Wow. Sniper Sid. Dzień dobry, to ja. Ej, ej, ej. Ej, taki mało wymagający ten poziom. Dostałam SMS-a od tatusia. Muszę mu wysłać jedną ważną rzecz.
To gniazdo jest puste w nocy.
Wyślę mu zaraz. Ua! O matko. Kentrozaur? Co to za nazwa? Oj, oj, oj. O, jeszcze lag. A mogę truskawkę? Dobra.
Niektórzy z nas muszą wstać rano.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ręka mnie boli. Dobra, coś się udało.
Dalej śpi. Dasz. O, jestem z ciebie dumny. Od liścia po korzenie. A, dobra, jestem tu, jak będę potrzebny.
Okej, nawet zdążyłam przez ten czas tacie wysłać SMS-a z jego paczką, także są plusy.
A, świt przyniósł nowy dzień pełen możliwości.
Pełen zagrożeń w nieznanej krainie.
Tak, ale przyniósł też radość i cud życia nowych kumpli.
Tak, ale również sprowadził nieproszonych wrogów.
Tak, ale dzięki temu wróciliśmy do upragnionej rodziny.
Ale w tamtej chwili byliśmy w niemałych tarapatach.
Tak, ale wspólnie możemy zrobić wszystko.
Sid, nie chciałeś powiedzieć osobno?
Tak powiedziałem, osobno, ale wspólnie.
Będziemy latać?
No dalej, stuknięte stare ptaszysko!
Straciliśmy kontrolę! Zrób coś z tym!
Dobra, dobra, nie chciałem! Jesteś słodkim, dobrym, młodym pterodaktylem! Kochana dziewczynka! Ptaki lubią czułe słówka.
O matko. Ja myślałam, że to będzie troszkę inaczej.
Zbliżę się!
Skrzydła na 12!
Okej.
Są wcześniej!
Okej. Okej. A to trochę beznadziejnie mam ułożone przyciski, no ale dobra. Co to?
Czas na opatentowaną technikę korkociągu oposa!
Wow, ale super! Ja cię, co to Jet Guns? <laughs> Ale bym sobie w Jet Gunsa pograła. Czy ja chcę instalować Jet Gunsa?
Ramię w ramię, brachu!
Nie wiem. Kusi. Chyba po tym odcinku sobie zainstaluję.
Nowa zasada! Kiedy lecisz Pterodaktylem! Unikaj rozpalania gorących kul ogniowych!
Ta muzyka jest świetna w Jet Gunsie. Nie wiem, czy graliście. Czy on...
Czy to magma, czy lawa?
Właśnie... Czy ja mam coś z silnikiem?
Lepiej, żeby ten wasz Sid znał jakąś fajną skałę.
Bo ja teraz zauważyłam, że coś tutaj jest nie tak.
Myślałem, że jesteśmy w dobrych stosunkach.
A ja się nie mogę odwrócić.
Zapakowałeś paczkę?
Jak ja się mam odwrócić?
Zaczyna się runda druga!
Co jest grane? Jaka runda druga? Aha, dobra, ja mogę z dwóch stron. Ja mam mało życia, chłopaki. Ja mam mało życia! Dajcie mi spokój! O matko, ja to mogę rozwalać? Dobra, mam życie. Życie, życie jest nowelą, której nigdy nie masz dosyć.
Kończy nam się czas!
Wczoraj biały, biały welon.
Uważaj na swoje paluszki!
Co to jest?
Te rośliny odpowiadają ogniem! Nie ma tutaj ani jednej przyjaznej rzeczy?
Super. Zwalczaj ogień ogniem.
Uważaj na głowę!
Uczyli cię tego?
Tutaj jest gorąco, czy to tylko płonąca lawa?
<laughs> Dobra. <laughs> Zdążyłam!
Niebo spada!
Wow! Nie wiem, co się dzieje. Niebo spada? Kurczak mały? To ty? Ej, patrzcie. Mam to, mam. Poświęciłam się trochę, ale się udało. Nawet nie wiem, gdzie strzelam!
Myślicie o kimś silnym.
Ja nie wiem, gdzie strzelam.
Przed nami gorejąca śmierć!
Okej. O, to dla mnie. O nie, idźcie wy, idźcie, idźcie. Idźcie.
A teraz dla odmiany więcej lawy!
O, a to był wypadek. Ale złapałam, złapałam. Liczy się. Akceptuję to.
Jestem lepszym lotnikiem, niż mi się wydawało.
Truskaweczka. O, kolejna truskawka. Aha, tego jest więcej. Grrr. Dobra. Wow, wow, wow. Podwójne.
Zabezpieczam życie i stronę.
Wszystko mam, wszystko. Nie wiem, co tu się wyprawia i jakim cudem mam full życia. Ale się udało.
Oni nie grają fair!
<laughs> Chyba awaria. Punkt kontrolny. Ile tego będzie? O nie. Jeszcze więcej dziadostwa.
Czy to coś oddycha ogniem?
Ręka mnie boli. <laughs> Co za... Mamy to, mamy to. Yeah.
Spadaj!
Nie
Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co klikam, ale żyję. Więc jest pozytywnie, jest dobrze, wariaty. Uuu, au. Mamy to?
Dobrze, ale jeszcze nie otwierajmy szampana.
Szampan wylewa się. A matko, <clears throat> coś mi stanęło w gardle.
Owoce rządzą!
Świetnie, koledzy, ale bez przesady.
Okej, możemy kontynuować.
I tak oto, Brzoskwinko, twój tata i ja walczyliśmy z niebezpiecznymi dinozaurami. Zdecydowaliśmy, że skoro twój tata nie jest w tak dobrej formie jak ja, a żaden inny ssak nie może nam pomóc, to ja powinienem uratować twoją mamę przed śmiercią.
Przepraszam, co wy robicie?
Opowiadamy małej bajkę.
O, w porządku. Pod warunkiem, że nie jest przerażająca. Zaraz wracam. I pamiętajcie, nic przerażającego.
Mówiłem, że może być przerażające.
Nieprawda.
Tak czy inaczej, pozwól, że opowiem ci inną część historii, w której dzielny wujek Buck jechał przez jaskinię na gigantycznym latającym pterodaktylu, aby mnie ocalić.
Ja jestem ciekawa, kiedy ta gra się kończy, bo to wygląda, jakby to była końcówka. <clears throat>
Dokąd idziemy?
To jest skrót!
Czy to potwornie niebezpieczne skróty?
Miejmy nadzieję!
O fajnie, bo ja wolę takie sterowanie. Tak jest o wiele fajniej.
Straszydła na szóstej!
Celuj w żądło!
Ale wait. Aha, a tu się czymś innym strzela.
Te szerszenie nie złożą broni!
Ciekawe. No ale o wiele fajniej się tak jedzie. O wiele.
Te rośliny są niebezpieczne!
To mi się podoba, tak mogę grać. O matko. Nie wiem czemu jak patrzę na te oczy, to mi się przypomina ten poziom z tym wielorybem, czy co to tam było w dwójce, co byliśmy w jego żołądku, w odbycie i wszędzie. Było obrzydliwe. A to są rośliny po prostu, okej. Gdzie? Ej, nie wystarczy raz? Ja myślałam, że raz. I no to dobrze wiedzieć. Nie wiem, co to ja zbieram. Jakieś... Co to jest?
Przygotuj się, zbliżają się!
Nie wiem. Wow, jak się zbagował. Co to było? <laughs> Dobra, mamy to. Nie wiem, ile tego mi się przyda, ale się ileś na pewno przyda. Dawaj! <clears throat> Uhu! O nie!
W głowie mi bzyczy, to nie twoja głowa.
O matko, jak blisko było.
Coś jest nie tak.
Prawie że 3D.
Czuję to na czubkach wąsów.
Dawaj. Dawaj, bak.
Jasna, ciasna, aleśmy wdepnęli.
Ło matko. Jasna, ciasna. Dosłownie.
Strzelaj w ten rój!
Dobra, wait. Ja tutaj się trochę muszę skupić nad tym wszystkim. Rój, tak? Okej, coś trafiłam. Ale co to mi da?
Okej, oni mnie atakują. Co to jest tam na... Aha, dobra, kamienie. Już się przestraszyłam, że jakiś pająkopodobny stwór.
Jesteśmy na fali!
Dobra. Na fali. Muszę obejrzeć sobie ten film w ogóle o pingwinach, bo dawno nie oglądałam. A, spoko był. Był bardzo spoko. Podobał mnie się.
Pozbądź się szerszeni!
Spadaj!
I w ogóle myli mi się tutaj, że góra to góra, a dół to dół. A ja myślę ciągle, że na odwrót. Nieprzyzwyczajona do takiego jestem sterowania. Fajnie, bo on się sam odwraca. I nie tracę jakoś super życia. Powiedziałam to, kiedy straciłam życie, ale nie o to chodzi.
Do mnie! Nie przestawaj strzelać!
Ej, jest ich więcej. Jest ich o wiele więcej. No i znowu!
Udało się! Udało się!
Mamy to.
Gotowe! Jesteśmy wolni, a wolność jest czadowa!
Jesteśmy wolni.
Nieźle, chłopcy, ale jesteśmy jeszcze głęboko w lesie.
Możemy iść. A, o matko. Co to jest? Co to jest?
Strzelajcie w pączki, by usunąć pnącza!
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobrze.
Ich jest więcej!
Dobry.
I tak dobrze się dogadywali.
Matko, co za motylki. Oj.
Usunąć te pnącza!
Szybko, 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 back, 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 back. Co tu się wyprawia?
Trzymaj bar!
Strzelaj bezustannie!
Strzelam. Hopie. Gdybyś ty widział, co ja robię. Ale mamy punkt kontrolny. Yeah.
Puścić tych kolesi w nicość!
Przechodzę!
Pięknie. O, mamy kryształ.
Matko kochana!
Dawaj, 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 dawaj.
Zajmiemy się nimi! Światło!
Hop, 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 hop.
Chodźmy w stronę światła!
Dobrze.
Zmywamy się!
Dokładnie.
To dlatego my, ssaki, jesteśmy gatunkiem wiodącym.
Aha, tym też mogę. O co chodzi? O matko, to jest ten. Jak on się nazywał? Nie Ruby.
To Sid!
Co za si?
Przyjaciel?
Myślałem, że jest wyższy.
O!
Nie wiem, jak się nazywał.
Musimy się ich pozbyć!
<clears throat>
Za nami! Zbliża się z każdą sekundą, widzicie?
Łomatko, jeszcze?
Coraz bliżej!
Przez jakieś obłoczki sobie latam. Dobra. W ogóle to właśnie...
Dostaliśmy! Dostaliśmy!
Przeleć przez kręgi chmur. A ja mogę polecieć... Aha, dobra. No dobra, lecimy. O matko, ile tego jest? Wszystkie muszę pokonać? Złapię! O! O co chodzi? Ach. No to muszę tutaj. Bo one znikają. Po kolei. Aha, to nie z tej mańki. Dobra. Trochę się z tym pogrzebiemy, ale damy radę. A tego mogę? Nie. On jest tylko dla ozdoby. Okej. Może być.
Będę atakować gdzie lezie. Gdzie wlezie, raczej powinnam powiedzieć. Oj, ale mnie zaatakował. O nie. Dobra. Aha, bo te kwiaty są jeszcze, okej. Ja cię pozioma. Tutaj jest normalne sterowanie. Dobrze. Zapamiętam może. Jak mi się zechce, to zapamiętam. Uuu.
Musimy rozwalić tego gostka.
Wow. Kurde. W górę, w górę, w górę, w górę.
Ej, dziobnij sobie kogoś swojego wzrostu.
Dokładnie. Co ja jestem? Opiekunka jakaś?
Trzymajcie się futra!
Futra. W sumie. Chcę go zgubić. Ale wezmę sobie obręcz. O kurde, no!
Zasada 38.
To sobie wzięłam.
Pterozaury kąsają.
Dobrze. Spadaj. Mhm. No, teraz wyszło. Ale to nie to, kurde. Skąd mam pamiętać, które to które? Aha. Mhm. Ale nawet coś poszło. Dobra. Mhm. Tam jest jakiś. A nie. To jest truskawka, ale to się i tak przydało. To już mam. No to na górę. Będziemy tak, kurde, odznaczać. A nie, dobra. Coś się udało. Mhm. Mamy prawie to. Aha, jeszcze jeden. Wybieram tego. Mamy to. Moi drodzy, szukamy teraz kwiatków. Jeden. Drugi. Trzeci. I gdzie ten jeden pączuszek piękny? Pączuszku!
Szybko! Kończą mi się płuca!
<laughs> No, ile można?
Kto ustawił tam ścianę lawy?
Ktoś, kto nas bardzo nie lubi!
Na pomoc! Bak!
Ile hajsiwa.
Twój tata uratował mamę, Brzoskwinko.
<clears throat>
Z pomocą twojego wujka Diego. Więc nie tylko okazał się potrzebny swojej rodzinie, ale też nie stracił swego myśliwskiego instynktu.
Dziękuję.
Tymczasem sytuacja wyglądała coraz lepiej u wujka Baka. Albo raczej wzbił się, bo właśnie dokładnie to zrobił w ostatniej sekundzie przed uderzeniem w lawę. Jemu, twojemu wujkowi Zdzichowi i Edkowi nic się nie stało.
Tak, ale tego samego nie można powiedzieć o Sidzie, który nadal uciekał przed Rudim.
Jednak dobrze zapamiętałam Rudy. Znaczy Rudy, powiedziałam Rudy, no to prawie zgadłam.
Czekaj!
Nie jest tak źle. Wow! Daj mi spokój. Czemu ja mam tak mało życia? Czemu ja mam tak mało życia?
Ale masz wielkie zęby!
Spadaj, spadaj, spadaj! Zostaw mnie w spokoju. Rudy, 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 ryc.
Wiesz, mi nie chcesz mnie zjeść!
No super, nic nie uzbieram.
Jestem niezdrowy!
O, tu mnie nabrali. Dobra, już wszystko wiem. Mhm.
Czekaj!
Dobra, dobra. Ale jak ja mogę uciekać?
Ale masz wielkie zęby!
Ej, ja mam ten, ja mam... Okej, już wszystko wiem. Wow, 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 wow.
Wiesz, mi nie chcesz mnie zjeść!
Wow, wow.
Jestem niezdrowy!
Dobrze. Wow. Teraz ogarniam takie rzeczy. Przynajmniej tyle dobrego.
To skóra i kości!
Wow, mam punkt kont... Kurde, nie wiedziałam, że to też może mi zrobić krzywdę.
Powinieneś skosztować sysunie.
Wow.
Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
Sysunie. Niebo w gębie. Ja wiem. Wow, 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 wow. Kto to wymyśla?
Muszę uważać na te dziury.
<laughs> No, teraz już wiem. Teraz już wiem. Wow.
Powinieneś skosztować sysunie.
Dobrze mi idzie.
Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
O, spadaj.
<laughs> Muszę uważać na te dziury.
<laughs> Znowu! Uciekaj, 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 hopie. Hopie.
Powinieneś skosztować sysunie.
Ła. No to mi się udało.
Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
Ej.
<laughs> Muszę uważać na te dziury.
Nie, to już trzeci raz w tę samą dziurę? Tak się da? Serio?
Powinieneś skosztować sysunie. Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
Ej.
Cała skóra i kość!
Pierwsze w lewo! Pierwsze w lewo. O matko! Gotowa, jestem gotowa.
Powinieneś skosztować sysunie. Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
Lewo, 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 lewo.
<laughs> Muszę uważać na te dziury. Cała skóra i kość!
No to czwarta. Ja cię, te dziury są straszne. Poślizgniesz się i już. Jeszcze raz.
Powinieneś skosztować sysunie.
Ła.
Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
Ła. Ła. Aha, dobra. Tu, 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 tu. Tu, tu.
<laughs> Muszę uważać na te dziury.
Dobra, ja wierzę, że to będzie ostatnia próba. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Nie wiem. Chciałabym wiedzieć.
Powinieneś skosztować sysunie.
Przynajmniej jakkolwiek te uniki mi nawet wychodzą.
Są o wiele smaczniejsze od leniwców.
Nawet. Nie mówię, że jakoś świetnie, ale wiecie.
<laughs> Muszę uważać na te dziury.
<laughs>
Powinieneś skosztować sysunie. Są o wiele smaczniejsze od leniwców. <laughs> Muszę uważać na te dziury. Cała skóra i kość. Powinieneś skosztować sysunie. Są o wiele smaczniejsze od leniwców. <laughs> Muszę uważać na te dziury. Zostaw mnie w spokoju. Mam alergię na bycie jedzonym.
Tak! Mamy to, mamy zapis. Mamy kuchnia zapis. Kuchnia!
Brakuje dna.
Brakuje dna. Ciągle mi się wydaje, że zaraz coś się stanie. O, no, wiedziałam.
Zostaw mnie w spokoju. Mam alergię na bycie jedzonym.
Zostaw mnie w spokoju.
Brakuje dna.
Brakuje dna? Raczej nie. Dobrze. Okej.
Zostaw mnie w spokoju.
Ale kliknęłam spację, taka ciekawostka.
Mam alergię na bycie jedzonym.
Taka ciekawostka. Taka ci historia.
Brakuje dna.
Środkiem, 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 środkiem. Oczywiście jak zwykle nie pamiętam wielu rzeczy, co i jak, ale jest punkt kontrolny.
Co tu się wyprawia? Co to za jasełka?
O, robi się coraz bardziej gorąco.
Tak, zgodzę się.
Lawa, niedobrze.
Podłoga to lawa! Uuu, dosłownie.
Zimne myśli. Myśl o czymś zimnym.
Wiecie, jak te nogi muszą mu parować. Biedny leniwiec.
Przydałoby się teraz trochę śniegu.
Nic nie mówię. Bo biegnę ciągle prosto i podoba mnie się to. Jakoś wielce nie muszę kombinować.
Gorące stopy!
Ja cię, potężny pościg. Udało się, okej.
Wiedziałem, że się pojawisz. Kochasz mnie, prawda? Wracasz? Nie pożegnałem się z dziećmi.
Sorry, ale trzymaj łapy przy sobie. Ta ptaszyna zmierza do domu.
Tak właśnie dzieje się przy porzuceniu.
Oj, oj.
Z przyjemnością oznajmiam, maleńka, że ta łasica, szalona czy nie, uratowała twojego wujka Sida.
A byliśmy jeszcze bardziej zadowoleni, kiedy zaraz po tym wszystkim ty się urodziłaś. O!
O.
Tylko jeszcze Bak musiał nam wskazać wyjście, ale świat poniżej był bardzo niebezpieczny. Nieważne kim ani czym byłeś, musiałeś walczyć o przetrwanie.
I ten wiewiór.
Wiedzieliśmy, że to jeszcze nie koniec.
<laughs> Olej ją, bierz orzecha. Orzech, orzech. To zła kobieta jest, ona cię wykorzysta. Chopie, nie ma co. Dobrze. Na krótko z takimi. Okej, moi drodzy, ale na ten moment kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście będę Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia. No i cześć!